Pełne ciekawości pytania w rozmowie. To jedna z kart mówiąca o tym, dlaczego lepiej jest zadawać pytania niż rozkazywać. Słowo edukacja, nie wiem czy wiecie, pochodzi od takiego łacińskiego słowa educare, co oznacza wyciągać. Czyli nie tak jak my standardowo robimy teraz w szkole, że wkładamy w dzieci różną wiedzę i to, co my chcemy od nich uzyskać, tylko powinniśmy wyciągać to, co najlepszego dzieci mają w sobie. Uczniowie zaczną Ciebie słuchać po tym, jak poczują się wysłuchani. I to jest, słuchajcie, zdanie, które mówi samo za siebie. Jeżeli chcemy, żeby dzieci nas słuchały, to musimy najpierw mieć w sobie gotowość i otwartość na to, żeby potrafić też słuchać dzieci. Słuchać dzieci nie mam na myśli robić wszystko to, co dzieci chcą, ale słuchać to, co dzieci mają nam do powiedzenia. Gdy uczniowie słyszą polecenie, do ich mózgu dociera sygnał, który wywołuje opór. No słuchajcie, poleceń, które wydajemy codziennie naszym uczniom jest tyle, że nie starczy nam tutaj filmu, żeby je wymienić. Ale od takiego proste uspokójcie się, usiądźcie, wyjdź, wstań, przynieś, zasuń. Tak jakbyśmy, słuchajcie, rozmawiali z dziećmi, które jakby nie do końca są rozwinięte, które nie wiedzą o tym, że trzeba wejść do klasy, że trzeba odsunąć krzesełko, wyciągnąć rzeczy potrzebne do lekcji i wtedy usiąść, tak? Ale dla pewności wydajmy rozkaz, co by nasi poddani zrobili to, na czym, na czym nam zależy. Gdy uczniowie natomiast słyszą pełne szacunku pytanie, do ich mózgu dociera sygnał zachęcający do szukania odpowiedzi. To znaczy, że my pytaniami zaczynamy uruchamiać w dzieciach myślenie, a niestety tendencją osób dorosłych jest zabijanie kreatywności i myślenia dzieci, bo jeżeli przyzwyczajamy je do rozkazów, to nawet jeżeli mamy do czynienia z takimi dziećmi e, słuchającymi tak zwanymi, to one będą to robić, natomiast będą to robić do momentu, dopóki ten bat, w cudzysłowie, będzie nad nimi stał. Natomiast jak tego bata nie będzie, to przestają te rzeczy robić. W momencie, kiedy zadajemy im pytania, one zaczynają się zastanawiać, to co ja lub otoczenie musi zrobić, żeby jakaś rzecz się zadziała. I faktycznie w efekcie uczniowie czują się bardziej kompetentni, mają poczucie sprawczości i są bardziej skłonni do współpracy. A zatem przestańcie mówić i zacznijcie zadawać pytania pełne ciekawości. Oczywiście dobierzcie własne słowa, ale przykładowe to jak się z tym czujesz, jak myślisz, jak czują się z tym inni, jakie masz pomysły na rozwiązanie tego problemu. Kolejne pytania już motywacyjne znajdziecie w następ- naszej następnej karcie. Pytania pełne ciekawości w rozmowie, karta numer trzynaście.
Facebook, Instagram, subskrypcja na YouTubie. Koniecznie. Dzięki Wam będzie nas więcej. Wow! Widzę to! Wielkie dzięki!